Cześć, dzisiaj dla odmiany będzie wesoło. To znaczy wydaje mi się, że to będzie dosyć zabawna sprawa, bo mimo że dosyć tragiczne wydarzenia będą tutaj opisywane, to jednak no przynajmniej nikt nie umarł. A poza tym cała rozprawa, bo będę dzisiaj głównie mówić o rozprawie sądowej, była na swój absurdalny sposób zabawna. No przynajmniej mnie bawi, <laughs> tak? Będę opowiadać o pewnym incydencie z Polski w XIX wieku, który doprowadził na wokandę spór dwóch pijanych mężczyzn. Zanim dojdę do tej rozprawy, najpierw opiszmy, co się wydarzyło. Bohaterami tutaj będzie Jan, lat 38, młynarz z Nowej Wsi w powiecie kolskim, który ożenił się z początkiem 1871 roku z niejaką Franciszką, która miała lat z kolei 23. Tenże młynarz był mężem beznadziejnym. Tak sobie to ujmijmy. Wiemy, że żonę wyzywał, że żonę bił. No, był typem po prostu damskiego boksera i prostaka. 22 października 1872 roku, czyli mniej więcej tam trochę ponad rok po ślubie, małżonkowie, czyli Janek i Franciszka, młynarz Janek, Franciszka, udali się na targ do Koła z zamiarem kupienia krowy. Nie dobili targu i po pobycie na jarmarku wracali wieczorem do domu i zatrzymali się po drodze we wsi, która nazywa się Młynek, w karczmie, gdzie młynarz Jan spotkał swojego znajomego Józefa. Zaproponował mu, że hej, może chcesz kupić nasz wóz, i chciał za ten wóz 8 rubli. Znajomy młynarza, Józef, powiedział, że no za ten wóz to on da tylko 5 rubli. No więc młynarz nie bardzo tam wiedział, co z tym fantem zrobić, więc poszedł do karczmarza. Karczmarz miał na imię Karol i też będzie bardzo ważną postacią tego dramatu. Czy ma się zgodzić na sprzedaż tego wozu za 5 rubli? I tutaj w rozmowę wtrąca się żona młynarza, nasza biedna Franciszka. Mówi, że nie możesz sprzedać naszego wozu, on to jest nasz jedyny wóz, nam jest koniecznie potrzebny wóz w gospodarstwie, nie wolno go przecież sprzedać. Karczmarz uznaje argumenty naszej Franciszki, że tak to ma sens, nie można sprzedać jedynego wozu w gospodarstwie.
No a na co młynarz, jak pewnie się domyślacie, ponieważ przedstawiłam tutaj pewien rys charakteru Janka Młynarza, wkurwił się, bo jak to żona może podważać jego opinię, i krzyknął. A cóż komu do tego, że ja sprzedaję, mnie wolno i żonę sprzedać. Na co karczmarz Karol, ten, który miał radzić w sprawie tego, czy warto sprzedać wóz za 5 rubli, zapytał. A ile byście za nią żądali? Młynarz odrzekł, 50 rubli srebrem. No, trzeba przyznać, że zażądał przynajmniej konkretnej kwoty, taki wiesz. Za te 50 rubli to mógłby sobie kupić 100 wozów. Karczmarz na to popatrzył, popatrzył, podumał chwilę, wyszedł z tyłu do alkierza i wrócił po chwili z żądaną kwotą. Rzucił na ladę 50 rubli srebrem. Młynarz, ani myśląc, dwa razy przeliczył pieniądze, po czym żonę, która zaczęła płakać i krzyczeć, że nie jest zwierzęciem, żeby ją sprzedawano, kopnął, oświadczając: poszła do diabła, wolę pieniądze jak ciebie, ja 10 żon dostanę. Gdy żona nasza biedna Franciszka nadal się opierała, popchnął ją na taką kratę przy ladzie. To taka krata, za którą stał szynkarz po prostu. I po prostu sobie odszedł, usiadł przy stole. Karczmarz szybciutko tę kratę otworzył, bo to było takie jakby wejście. I odezwał się do tejże Franciszki. Chodź, Franiu, ja cię kupiłem, będziesz u mnie gospodynią. No panie, to się narobiło. Franciszka, nie wiedzieć czemu, nadal się opierała, więc ten chwycił ją za suknię i wciągnął do tego pomieszczenia z tyłu do alkierza. Nic jej nie zrobił, żeby była jasność, tutaj się na razie nie obawiajcie się, nic tam na razie nie wydarzyło. Wrócił zaraz stamtąd i oświadczył wszystkim, którzy byli wtedy obecni w karczmie, a tam było z 10 osób podobno, że teraz będzie obchodził wesele. I zaprosił wszystkich do tego alkierza, gdzie ich zaczął częstować tam żarciem, papierosami, wódką oczywiście, bo bez wódki to w ogóle nie ma rady. Jak to wesele bez wódki? No, nie wiadomo, co wtedy odczuwała Franciszka, ale zachwycona wiemy, że nie była całym faktem. Młynarz natomiast, który sprzedał Franciszkę karczmarzowi, siedział nadal w izbie szynkowej, pewnie przeliczał pieniądze i rozmawiał z niejakim Augustem, którym powiedział do młynarza: hej, karczmarz wyprawia wesele, na co Jan Młynarz oświadczył obojętnie: niech tam funduje, ja mam pieniądze. No, kasa, którą uzyskał za żonę zacna, faktycznie najwyraźniej była wystarczającą nagrodą za jego nowo poślubioną rok wcześniej młodziutką, 23-letnią żoneczkę. Potem opuścił karczmę, a karczmarz w tym czasie kontynuował swoją dziwną imprezę.
Wszyscy oczywiście byli wtedy najebani, żeby była jasność, bo nie wiem, czy to dobrze wybrzmiało. Wszyscy byli narąbani, to była karczma. Zarówno młynarz, jak i karczmarz. Oni tam wszyscy byli narąbani, prawdopodobnie z wyjątkiem Franciszki. Weselne libacje się zakończyły. Młynarzowa poszła spać razem ze służącą karczmarza. Wszystko tutaj jest zaznaczone, że w nocy żaden karczmarz się do niej nie dobierał. To znaczy, trzeba przyznać, że karczmarz nie nastawał na, że tak powiem, cześć młynarzowej. Przyszedł ranek. Karczmarz zabrał w ogóle młynarzowej taką chustę grubą wełnianą, którą się okrywała, bo to było zimno wtedy, ponieważ to był koniec października, bo myślał, że jak jej zabierze ciepłe okrycie, to ona od niego po prostu nie ucieknie. Ona, no to była młoda dziewczyna, nie wiedziała, co się w ogóle tam wydarzyło, trochę się bała, co się tam w ogóle dzieje. Nie uciekła faktycznie, choć prawdopodobnie spokojnie mogła. I koło południa, gdy wychodził z karczmy Wojciech, to jest jakiś tam znajomy znajomych znajomych, powiedziała mu, żeby o tym, co zaszło, powiadomił jej rodziców, bo tych rodziców znał. Żeby ci czym prędzej przyjechali i ją wyzwolili. No, ten, co poprosiła go Wojciech, to zrobił. Pobiegł do ojca młynarzowej, nazywał się Stefan. I Stefan, kiedy dowiedział się, że córka została sprzedana, pobiegł do wójta. Wójt złapał się za głowę, co się w ogóle tam odpierdoliło i wezwał do swojej, że tak powiem, wójtowskiej kancelarii zarówno karczmarza z młynarzową, którą kupił, i spisał jakby protokół całego zajścia. Ale nie wiedział, co z tym za bardzo zrobić. Karczmarz całej sprawie nie zaprzeczał. Powiedział, że faktycznie, no on nabył Franciszkę. No bo że on jest wdowcem i żona mu jest przecież jako wdowcowi potrzebna. Logiczne, nie? Nic mu nie wiadomo o tym, żeby ludzi nie było wolno kupować. Właściwie to on sądzi, że mąż ma prawo sprzedać żonę. Zapamiętajmy sobie, co tutaj mówi karczmarz, ponieważ to będzie później ważne. Sprowadzono także młynarza, męża Franciszki, czy byłego, czy nie, tu jest sprawa do rozstrzygnięcia, który także nie zaprzeczał. Powiedział, że no to właściwie to był taki żart, ale skoro już karczmarz wręczył mu kasę, te 50 rubli, to wziął pieniądze i zostawił w zamian żonę. No przecież skoro już dał tą kasę, to przekalkulował sobie. Wójt złapał się za głowę prawdopodobnie ponownie i kazał młynarzowi oddać pieniądze, no bo co tu w ogóle kurwa zaszło, nie? A ten tych pieniędzy oczywiście nie oddał. Nie oddał tego dnia, bo na drugi dzień wójt, nie wiedząc co z tą całym fantem zrobić, bo ambaras srogi, poszedł na policję i ten protokół, który sporządził z tymi wszystkimi zeznaniami młynarza, karczmarza i Franciszki, tam po prostu na tej policji zostawił, co sprawiło, że młynarz troszeczkę speniał i karczmarzowi pieniądze oddał. Żona oczywiście siedzi u ojca, no bo przecież nie będzie wracać ani do młynarza, ani do karczmarza, bo oni siebie warci, nie? Postanowiono postawić sprawę przed sądem takim lokalnym, sądem to się nazywał Sąd Policji Prostej. To była taka najbardziej lokalna policja wtedy, bo jesteśmy pod zaborem rosyjskim. No i sprawa trafia najpierw pod Sąd Policji Prostej. Młynarzowa leci pod ten sąd, na tą policję i mówi, że trzeba zarówno jej małżonka, jak i karczmarza ukarać. No, myślę, że słusznie, obaj byli równo pierdolnięci. No, kiedy młynarz i karczmarz zostali na policję wezwani, to od razu śpiewali inaczej. Nagle zmienili swoje zeznania. No bo trochę speniali. Młynarz nagle zaczął powiedzieć, że on właściwie nic nie pamięta, bo był pijany, no wiadomo. I że nawet jakby następny dzień to jak się obudził i zobaczył, że żony nie ma i zobaczył, że ma 50 rubli w kieszeni, to nadal nie pamiętał, skąd ma te pieniądze. Ta jasne. I że dopiero od obcych ludzi się dowiedział o swoim, cytat, niewłaściwym postępowaniu. No biedaczyna. No i całą zwinę zwalił oczywiście na karczmarza, który wykorzystał to, że był pijany młynarz i że pragnął mu na pewno dokuczyć. I dlatego młynarz mówi, że najpierw wzbraniał się mu zwrócić pieniądze, no wiecie, żeby mu taką nauczkę dać. Karczmarz z kolei oczywiście także zmienił zeznania i powiedział, że nie miał w żadnym wypadku nabyć zamiaru młynarzowej na swoją własność, ale wiedział, że jakby Jan Młynarz obchodzi się z żoną bardzo źle i chciał mu udzielić nauczki. Bo zobaczył, że to młynarz kopnął swoją żonę, że żona zaczęła płakać, no i że żal mu się zrobiło, więc postanowił ją uspokoić, mówiąc, że zostanie u niego gospodynią i żeby zostawiła tego męża, bo no, poza tym znał jakby gwałtowny charakter młynarza i powiedział, że nie chciał biedaczyny puścić z nim do domu, żeby jej nie zbił młynarz. No brzmi bardzo szlachetnie. Tylko że nie. W każdym razie karczmarz oczywiście powiedział też, że myślał, że młynarz pozna się na swoim błędzie, że przeprosi żonę, odda pieniądze i zabierze małżonkę i odtąd będą żyli długo i szczęśliwie.
Mało tego, karczmarz stwierdził, że to wcale nie młynarzowa wysłała tego Wojciecha znajomego do ojca swojego, żeby ją ratował, ale że to on sam wysłał Wojciecha po rodziców młynarzowej, żeby ją do siebie przygarnęli i żeby dowiedzieli się, jak ją mąż traktuje. Jednym słowem, karczmarz zrobił z siebie wielkiego dobroczyńcę, a młynarz zrobił z siebie po prostu pijaka z amnezją. No i miałoby to rozwiązać całą sprawę. W trakcie tego postępowania na tym sądzie policyjnym lokalnym w pewnym momencie młynarzowa, nasza Franciszka, przyszła z statusiem i powiedziała, że oni wycofują jednak oskarżenie. No być może albo to obgadali i nie chcieli po prostu, wiecie, afery we wsi, żeby sąsiedzi nie gadali. Albo ktoś ich nastraszył, no ale tak czy siak stwierdzili, że oni już mają dość tego łażenia po sądach. Przyszedł również z nimi tenże małżonek. Pewnie się z nim obgadali wcześniej, bo stwierdzili, żeby więcej z tą policją nie mieć do czynienia, to niechże młynarz przyjdzie na policję i powie, że szczerze żałuje postępku swojego i żeby sprawę już zamknąć. Jednak nie poszło tak łatwo. Tu zaraz dojdziemy do najciekawszego elementu, bo sąd ten policji prostej uznał, że on nie wie, co z tym zrobić i że podciąga ten cały postępek. I to ja podam tym razem, ja rzadko podaję takie rzeczy, które wydają się zagmatwane i nieważne, ale to będzie istotne. I podał tenże sąd policji prostej, że to jest sprawa za poważna, bo podciąga to pod paragraf 904 kodeksu karnego, mówiący o zaprzedaniu w niewolę. Pamiętajmy, paragraf 904 o zaprzedaniu w niewolę. I stąd sprawa z zapadłej wiochy znajduje się nagle przed Sądem Warszawskim Centralnym, budząc niemałą sensację. 19 czerwca 1873 roku na sesji Sądu Kryminalnego w samej samiuśkiej Warszawie bywa sporo publiczności, mimo że ta sprawa umieszczona na wokandzie nie była zapowiedziana przez prasę, ale gdy się tylko po korytarzach sądu rozniosło, że sprawa będzie o sprzedaż żony, no to wszyscy, którzy tylko mogli, to lecieli, ponieważ był to wypadek jakby nienotowany w kronikach kryminalnych. Na dodatek było to przestępstwo w sumie nie objęte żadnym przepisem obowiązującego kodeksu karnego. Obroną zajęli się dwaj warszawscy adwokaci, bardzo poważni. Młynarza bronił adwokat nazywający się Schwarzenberg, którego obrona brzmiała tak. Otóż dowodził on, że młynarz no to zrobił to wszystko dla żartu, tę żonę zaproponował do sprzedaży i że to właściwie nikomu żadnej szkody nie przyniosło. Tu bym polemizowała, ja myślę, że trochę zestresowało młynarzową.
Poza tym, no wiecie, młynarz był pijany, co jest więcej niż pewne, jak powiedział, bo rzadko który wieśniak powraca do domu z jarmarku w innym stanie. Uroczy obraz z polskiej wsi XIX wieku nam tu odrysowano. Plus jeszcze dowodził, że ten artykuł 904 kodeksu karnego, ten o zaprzedaniu w niewolę, nie może mieć zastosowania, gdyż ten artykuł mówi o, uwaga, zaprzedaniu w niewolę lub wydaniu poddanego rosyjskiego, no bo mówimy o zaborze rosyjskim, Azjatom lub ludom innego obcego plemienia. No więc żartu młynarza nie można uważać za zaprzedanie żony w niewolę ludowi obcego plemienia. I tutaj bardzo adwokat był z siebie zadowolony tą obroną młynarza. Z kolei adwokat karczmarza nazywał się Brunner. Mamy tutaj spór, wiecie, Schwarzenberga z Brunnerem. To brzmi już, wiecie, ten. Zaraz przyjdzie Bruce Willis i rozwali tam wszystkich. No ale dobrze. W każdym razie Brunner, broniący karczmarza, powiedział, że karczmarz po prostu, tak jak wcześniej utrzymywał po tych zmienionych zeznaniach, no był takim szlachetnym człowiekiem. Że z żoną ten młynarz się źle obchodził, więc karczmarz postanowił naprowadzić go na dobrą drogę. I że też dokonał takiego żartu moralizującego i udał mu się ten żart, ponieważ doprowadził on przecież do zgody między małżonkami. Bo, uwaga, młynarzowa wróciła do młynarza w toku tej całej sprawy prawdopodobnie. Pewnie nie bardzo miała wyjścia. No i kiedy już zarówno Brunner, jak i Schwarzenberg, dwaj obrońcy młynarza i karczmarza z jakiejś koziej dupy czy innej wólki, wyrazili się, to głos zabrał prokurator. I to jest, proszę państwa, miód. To jest po prostu cudowno, po prostu przemowa tego prokuratora. To jest coś, dlaczego ja w ogóle nagrywam tę sprawę. Ponieważ jest to przemowa właściwie feministyczna. Jest to przemowa tak wzniosła, że prawdopodobnie ani młynarz, ani karczmarz nie zrozumieli z niej ani słowa, bo bądźmy szczerzy, nie chcę tutaj nikogo oceniać pochopnie, ale to byli dwaj pijacy z zapadłej wsi. No więc prokurator wygłosił po przemowach Brunera i Schwarzenberga płomienną mowę. Postanowił on wywieść, że miarą postępu narodu i ludzkości jest poszanowanie mężczyzn dla kobiet, że wyswobodzenie tych ostatnich, czyli właśnie kobiet, ze stanu niewolnictwa I jakby wyznaczenie im dobrego miejsca w społeczeństwie jest warunkiem prawdziwie humanitarnej cywilizacji. No dużo już mamy tu trudnych słów. Mało tego, przy sprawie karczmarza i młynarza, dwóch pijanych debili z jakiejś zapadłej wsi, prokurator cytował Arystotelesa, który różnicę między barbarzyńcami a Grekami w tym upatrywał, że ci ostatni nie traktowali kobiet jako niewolnicy, lecz szanowali ją jako wolną. Są to słowa bardzo piękne, są to słowa bardzo poniekąd słuszne, zwłaszcza, że bierzemy pod uwagę fakt zupełnie epokę, no koniec XIX wieku. Ale wygłoszone w kontekście tej sprawy, no, przyznaję, że budzą pewien chichot. Do tego prokurator wyciągnął bardzo długi wywód o stanowisku kobiety i żony u Rzymian i Słowian. Opowiedział o prawach, które daje kobiecie polskie prawo o małżeństwie z roku 1825, potem z roku 1836. Jednym słowem, to była bardzo długa przemowa, niemalże historyczna, sięgająca od starożytności po czasy współczesne, wyciągająca wszystkie akty prawne. Wygłosił też taką przemowę bardzo ostrą przeciwko ciemnocie Włościan. Tejże przemowie trudno się w kontekście tej sprawy akurat przeciwstawić, ponieważ Włościan sądził, że mają przekonanie, że mąż ma prawo żonę sprzedać. No, tu chyba racja, bo z tego wynikało, że oni faktycznie tak uważali. Przytoczył na dowód fakt, że nikt spośród obecnych w karczmie, a było tam przecież 10 osób podobno, pomimo tego, że młynarzowa błagała o pomoc, nie przeciwstawił się całej sprawie. Oczywiście możemy tutaj także spekulować. My tutaj z naszego siodełka tam 150 lat później, no że może się po prostu bali dwóch pijanych debili, no. No w każdym razie za okoliczności łagodzące dla młynarza Jana uwzględnił to, że był po prostu człowiekiem ciemnym, więc uwzględnił jego ciemnotę i fakt, że no w końcu przecież żonę przeprosił. A jeśli chodzi o tego karczmarza, to tu znowu wrócimy na chwilę do tego artykułu 904 kodeksu karnego o niewolnictwie, ponieważ on stwierdził, że być może można tu podciągnąć ten kodeks, dlatego że karczmarz był pruskim poddanym, czyli on był jakby z innego zaboru, a nie rosyjskim, więc zasadniczo był obcym ludem.
No to już, proszę Państwa, ja tu wymiękam. Ja myślę, że ten prokurator to jakiś po prostu... Ja nie znalazłam jego nazwiska, ale ja to jestem pod wrażeniem, bo naprawdę wzniósł się na absolutne wyżyny, biorąc pod uwagę, że omawiał sprawę kłótni dwóch kretynów, na której oczywiście ucierpiała kobieta. W każdym razie prokurator wniósł, by sąd kryminalny skazał Jana za nadużycie praw małżeńskich na osadzenie w wieży przez rok i 4 miesiące, a karczmarza Karola na osadzenie w wieży przez tylko 4 miesiące. Sąd kryminalny pewnie z przyjemnością <laughs> wysłuchał długich historycznych wywodów prokuratora i przyznał mu rację. Powiedział, że dokonana sprzedaż żony miała rzeczywiście cechy transakcji handlowej. Zwłaszcza wobec tego protokołu, który został spisany u wójta, kiedy karczmarz, pamiętamy, Karol, powiedział, że wdowcowi jest żona potrzebna i że uważa, że żonę wolno sprzedać, bo on to wyraźnie wtedy powiedział. Wycofanie jego późniejszych zeznań nie zostało już jakoś uznane za prawdziwe. I ponieważ uiścił cenę i wyprawił wesele, no to nie było wątpliwości, że tutaj po prostu zaszła jakaś transakcja, no, na dodatek nielegalna. I ostatecznie młynarz Jan i karczmarz Karol siedzieli w wieży po 4 miesiące i dni 20. Dostali także pokutę kościelną i ponieśli koszty postępowania. Nie wiemy, jak dalej potoczyło się małżeństwo młynarzów, ale na pewno byli gwiazdami w swojej okolicy. Nie wiemy, jak się tam dalej miał karczmarz Karol, czy wrócił do Prus. Wiemy jednak, że sprawa pijackich transakcji dwóch kretynów trafiła z zapadłej wsi do warszawskiego sądu kryminalnego. Wzbudziła w prokuratorze chęć przemowy na poziomie niemalże feministycznym, historycznej, wyciągającej z dupy niemalże wszystkich świętych i Arystotelesa. I jest to absolutnie, absolutnie przezabawne, choć wiem, że mnie bawią zupełnie dziwne rzeczy. I w annałach warszawskiej prasy prawniczej uznawano to wtedy za jeden z najciekawszych procesów rozpatrywanych w Warszawie w drugiej połowie XIX wieku. I ja się zupełnie na prawie nie znam, ani na historii prawa, ale uważam, że na pewno mieli rację. Także to dzisiaj taka lekka historia. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do usłyszenia.